Trawa imperata cylindryczna w odmianie Red Baron to pochodząca z Japonii niezwykle efektowna roślina. W ostatnim czasie trawy ozdobne są bardzo popularne w naszych ogrodach. Wśród tych dostępnych odmian ciężko się czymś wyróżnić. Trawa Red Baron jednak ma to coś, co czyni ją wyjątkową wśród innych traw ozdobnych. Dosłownie można powiedzieć, że płonie czerwienią. Daje w ogrodzie mocny, kolorystyczny akcent, ale wczesną wiosną, gdy rozpoczyna wegetację, jej kolor jest intensywno zielony. Dopiero z czasem końcówki nabierają czerwonych barw i latem roślina jest już w pełni wybarwiona. Jesienią, tak jak tutaj widać, przybiera jeszcze ciemniejszy, taki czerwono-bordowy kolor, ale niektóre źdźbła wybarwiają się tak na żółto i wszystko razem bardzo ładnie ze sobą współgra. Jest to trawa, która o każdej porze roku zachwyca. Wiosną ścinamy ją krótko, tak jak pozostałe trawy, zanim zacznie wegetację, a nie jest to trawa, która zaczyna rosnąć jako pierwsza, nie przyrasta też tak szybko, tak jak na przykład sesleria. Miejsce, gdzie jest posadzona, jest wiosną puste i nie wygląda zbyt atrakcyjnie. Warto więc w jej towarzystwie posadzić na przykład rośliny cebulowe. Ja w tym roku zamierzam za tą trawą posadzić tulipany i żonkile, żeby ta rabata przed domem pięknie wyglądała już od wczesnej wiosny. Gdy tulipany zaczną przekwitać i ich liście będą już straszyły, to wtedy trawa ta zakryje je i jest to bardzo dobry sposób na rośliny cebulowe, aby sadzić je za takimi wczesnymi bylinami, na przykład za kocimiętką, czy właśnie za trawami ozdobnymi. Wtedy już tych liści brzydkich nie widać i nie razi to nas w oczy. Trawa ta osiąga 50-60 cm wysokości, ma takie długie, gładkie, smukłe liście. Ona się bardzo ładnie tak sztywno trzyma, nie pokłada się nawet po jakichś ulewach i to jest jej bardzo duży plus. Ja nie lubię tych traw, które trzeba podnosić po jakichś opadach większych, ale też liście są na tyle giętkie, że ta kępa lekko faluje na wietrze i też to bardzo ładnie wygląda. Red Baron najlepiej rośnie na stanowisku słonecznym, do takiego półcienistego, ale najlepiej wybarwia się właśnie w pełnym słońcu. Lubi gleby żyzne, przepuszczalne, świetnie znosi suszę, ale szczególnie w czasie dłuższych okresów susz warto tą trawę podlewać, co zapewni jej piękny wygląd. Bardziej niż susza szkodzi jej zaleganie wody, bo wtedy ta trawa może wygniwać.
Jest to trawa, która nie kwitnie, ale nie uważam, żeby to był jej minus. Ona i tak przez cały sezon jest bardzo ozdobna. Dzięki temu, że nie kwitnie, nie śmieci nam w ogrodzie, więc to jest jej taki mały plusik. Jest to trawa, która nie wymaga jakichś wielkich nakładów pracy. Wiosną wystarczy podać jej nawóz, najlepiej taki bogaty w potas, będzie się wtedy pięknie wybarwiać, ale jak nie damy jej nawozu, to też ona sobie poradzi. Na zimę można ją związać, wiosną ścinamy ją tak jak większość traw i to jest tak naprawdę tyle, ile ta trawa potrzebuje przy sobie pracy. U mnie na jednej z rabat rośnie w kamyczkach i super sobie tutaj radzi. Nie mam pod nią tutaj żadnej agrowłókniny. Mam ją też posadzoną na rabacie z korą, gdzie są róże, byliny, różne inne trawy. Pięknie wygląda w towarzystwie na przykład limonkowej tawułki i róży bailando. Bardzo lubię to połączenie, daje taki delikatny akcent na rabacie. Posadziłam ją również w doniczkach z jeżówkami w takim kolorze żółto-kremowym. Ale ta trawa jest tak piękna i tak dekoracyjna, że również pięknie wygląda posadzona samodzielnie. Na rabacie z przodu domu mam ją posadzoną w towarzystwie roślin w odcieniu bordowym. Mam tutaj posadzone rozchodniki Globe Yellow i bordową krzewuszkę Nana Purpurea. Pięknie ta trawa też komponuje się z bielą i zielenią mojej ulubionej jeżówki Virginia, tworząc naprawdę efektowny kontrast. Dopiero w tym roku dosadziłam tutaj krzewuszkę, rozchodniki i jeżówki, bo brakowało mi kwitnących kwiatów. Rośnie tutaj też przepiękna trawa, trzcinnik krótkowłosy, ale tak naprawdę dopiero w przyszłym roku będzie tutaj jakiś efekt, gdy te wszystkie roślinki podrosną, ale niewątpliwie to, co przykuwa wzrok w tym momencie, to jest trawa Red Baron. Trawa ta dobrze też zimuje i w doniczkach, i w gruncie, ale warto zwłaszcza w pierwszych latach okryć ją czymś, jeżeli mieszkamy w jakichś zimniejszych regionach. Gdy decydujemy się na tą trawę, musimy wziąć pod uwagę to, że jest to trawa ekspansywna. Była to jedna z pierwszych traw w moim ogrodzie i tak naprawdę nie wiedziałam o tym, że ona rozrasta się podziemnymi rozłogami. I już po pierwszym roku potroiła ona swoją objętość. Na początku cieszyłam się, że tak szybciutko ona mi zarasta i będę miała takie piękne połacie tej trawy, ale gdy zobaczyłam, że zaczyna zajmować naprawdę coraz większą przestrzeń i kieruje się już w stronę sąsiada, to troszkę się przestraszyłam. Musieliśmy wykopać tą trawę, zrobiliśmy jej takie obrzeża z plastikowych donic, takie dosyć szerokie. Na szczęście trawa ta nie ma zbyt głębokich rozłogów i takie 15 cm głębokości wystarczy jej, żeby poza te obręcze nie przedostawała się. Ona rozrosła się tak bardzo, że musiałam sporo kłączy usunąć. Co mogłam, to porozdawałam. Też kilka sztuk sobie zostawiłam w mniejszych doniczkach i doniczki te wkopałam na inną słoneczną rabatę, żeby ten taki akcent czerwony był w całym ogrodzie.
Jest to więc trawa, która przynajmniej u mnie bardzo szybko przerasta i co roku spokojnie mogłabym mieć kilkanaście nowych sadzonek. Ona zarośnie po latach każdą przestrzeń, którą jej damy, nawet największą. W niektórych przypadkach nie jest to minus. Gdy ja miałabym osobiście duży ogród, na pewno wykorzystałabym ją na jakąś obwódkę, za tą trawą bym posadziła jakieś wyższe rośliny, na przykład hortensje, gracilimusy. Myślę, żeby to świetnie wyglądało. Można też z niej stworzyć jakąś piękną, taką kolorową falę w ogrodzie, tylko właśnie trzeba pamiętać o tych ogranicznikach. Fajne jest też to, że sami możemy zadecydować, jak dużą przestrzeń chcemy dać tej trawie. Jeżeli na rabacie chcemy tylko jakiś malutki akcent i na przykład okrągły, to wystarczy posadzić ją do doniczki, doniczkę wkopać, a na przykład jeżeli mamy rabaty kwadratowe, to też możemy gdzieś na środku jakiejś większej rabaty czy kilka takich kwadratów czerwonych stworzyć. Także to jest bardzo fajny plus tej trawy. Podsumowując już, jest to niezwykle efektowna i dekoracyjna trawa, jej bordowe liście przyciągają wzrok i na pewno wnoszą do ogrodu odrobinę takiej ognistej energii i elegancji. Mam nadzieję, że trawa Red Baron Wam się spodobała, że Was zainteresowała i jeśli nie macie jej w ogrodzie, to naprawdę warto ją wprowadzić. Ja będę już kończyła. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnych filmach.